Co to była za walka? Starcie Josepha Parkera z Fabio Wardleyem było tak dobre, jak można było się spodziewać, a pewnie nawet jeszcze lepsze. Dostaliśmy klasyk z miejsca, niestety z kontrowersyjnym zakończeniem, o którym też chciałbym dzisiaj porozmawiać, bo widzę, że ta decyzja podzieliła kibiców bardzo mocno. Ja oglądając tę walkę na żywo przede wszystkim byłem pod wrażeniem tego, jak kapitalny pojedynek oglądamy, bo tutaj było naprawdę mnóstwo zwrotów akcji. Raz był jeden podłączony, raz drugi. Wydawało się, że Parker robi jednak nieco więcej, żeby prowadzić na kartach punktowych. Muszę powiedzieć, że do momentu przerwania u mnie było 97-93. No i to była taka walka, gdzie jasne, te bliskie rundy się zdarzały, ale jednak ten lewy prosty Parkera długo dominował, był takim chyba kluczowym atrybutem, który pozwalał mu tę walkę prowadzić generalnie na własnych zasadach. Ale Fabio Wardley był do końca w tym pojedynku i rzeczywiście trzeba przyznać, że jest coraz lepszy boksersko. Już nie był tak surowy, jak wydawał się w pojedynku z Hunim. No i ta końcówka absolutnie niesamowita. Już 10. runda była takim przedsmakiem tego, co miało nas czekać w końcowych minutach. I już w tej 10. rundzie było widać, że Howard Foster tylko czeka na pretekst, żeby wkroczyć do akcji. No i jasne, ktoś powie, że lepiej zawsze przerwać nieco za wcześnie niż nieco za późno. Ja się co do tego, co do zasady się oczywiście zgadzam, natomiast problem jest taki, że Howard Foster to jest po prostu jeden z najgorszych brytyjskich sędziów ringowych. I to nie jest pierwszy raz, kiedy są zastrzeżenia co do jego pracy, bo największy problem z Howardem Fosterem jest taki, z mojego punktu widzenia, że on podejmuje dokładnie takie decyzje, jakich można się spodziewać, myśląc o interesie strony A w danym pojedynku. I to jest któryś kolejny raz, bo to nie jest tak, że on zawsze przerywa za wcześnie. Nie, nie, nie. Gdyby sytuacja była odwrotna, gdyby to Brytyjczyk niepokonany był, gdyby był bity przez przyjezdnego, to jestem przekonany, że Howard Foster by go dwukrotnie, trzykrotnie liczył i dałby mu każdą szansę, żeby wrócił do tego pojedynku. I nie gdybam tutaj, bo takie rzeczy się zdarzały. Przypomnijcie sobie chociażby walkę Warringtona z Larą, co się działo. W czwartej rundzie Warrington wyglądał 100 razy gorzej niż Parker w 11 rundzie tego pojedynku. Przede wszystkim był na deskach, pływał po całym ringu. Było widać, że ma poważne, poważne problemy, a jednak Foster <laughs> nie wyliczył go wtedy, nie przerwał walki, dał mu każdą szansę, żeby do tej walki wrócić, no co zaowocowało tym, że ten pojedynek został niepotrzebnie przedłużony, zostawił tam Warrington mnóstwo, mnóstwo zdrowia i być może po tym laniu nigdy już nie był takim samym pięściarzem. Natomiast w przypadku Fostera takich decyzji było mnóstwo w całej jego prawie 30-letniej karierze w brytyjskim boksie, bo jeśli mówimy o kontrowersyjnym przerwaniu, to przerwanie przypomniało mi przerwanie w walce George'a Grovesa z Carlem Frochem, W ich pierwszym pojedynku, gdzie też właściwie czekał tylko na pretekst Foster, żeby przerwać świetną walkę, która naprawdę miała swoje zwroty akcji, miała swoje tempo i pozbawił ją decydującego takiego naprawdę momentu zakończenia, gdzie wszystko byłoby wtedy jasne. No oczywiście dało to podstawy do rewanżu, który się zakończył tak, jak się zakończył, czyli tym idealnym ciosem Carla Frocha. No i właściwie też od tej kontrowersji zaczął się ten boom na brytyjski boks, który zaczął potem zapełniać stadiony. Natomiast nie o to chodzi, no po prostu chodzi o to, żeby Howard Foster nie sędziował największych walk, bo już abstrahuję od tego, że niesmak powstaje w momencie, kiedy mamy taki pojedynek, czyli walkę Brytyjczyka z Nowozelandczykiem w Wielkiej Brytanii i trzecim w ringu jest Brytyjczyk, czyli rodak jednego z pięściarzy. No, mam wrażenie, że to jest coś, nad czym zbyt często w boksie przechodzimy do porządku dziennego. Przecież gdyby Real Madryt grał w finale Ligi Mistrzów z PSG i mecz byłby sędziowany przez hiszpańskiego sędziego, no to <laughs> podejrzewam, że wszyscy byliby oburzeni i po prostu nie ma takiej możliwości w innych sportach zazwyczaj. No, w boksie tymczasem przymyka się na to oko, przymyka się oko na niekompetencje, na błędy sędziów i mamy to, co mamy. No i to trochę szkoda, bo myślę, że to wszystko odciąga uwagę od naprawdę fantastycznego pojedynku, który miał potencjał, by być walką roku i może by tą walką roku był, bo nie wiemy, z czego nas ograbił Howard Foster, bo w tej końcówce mogło się wydarzyć absolutnie wszystko. No i oczywiście są głosy, że uratował Parkerowi sporo zdrowia. No tak, tylko że Parker w tej walce nie był ani razu liczony. Czy był w opałach? No był wielokrotnie w opałach, ale tak samo Fabio Wardley. No na tym polegał urok tego pojedynku, że panowie się wymieniali. Raz w ofensywie był jeden, potem był drugi. Mieliśmy tych takich mniejszych zwrotów akcji naprawdę sporo, nawet w tej 10. rundzie, gdzie przecież najpierw Parker zranił Wardleya, a potem sam pływał po ringu. Wydaje mi się, że nawet w tej 10. rundzie, w tej samej końcówce był bardziej zraniony niż w 11, kiedy sędzia wkroczył w końcu do akcji i przerwał tę walkę. No i oczywiście też są głosy, że no ale Parker do końca nie miał pretensji. Wydaje mi się, że w momencie, kiedy sędzia wkroczył, miał pretensje i nie rozumiał tej decyzji. To przerwanie było też moim zdaniem przedwczesne z tego względu, że no, <laughs> większość ciosów Wardleya z tej końcowej sekwencji to były ciosy, które pruły powietrze. I to nie jest tak, że trafiał absolutnie wszystkim, a Parker się nie bronił. Parker się cały czas bronił. Cały czas próbował, cały czas był po prostu w tej walce. No i wydaje mi się, że przerywanie tego w tym momencie w ten sposób no, jest po prostu nie na miejscu i jest trochę słabe z punktu widzenia wszystkich kibiców, którzy chcieliby dostać definitywne zakończenie i naprawdę sporo wskazywało na to, żeby je dostali, bo myślę, że nie jesteśmy w stanie przewidzieć, tam była ponad minuta jeszcze tej 11 rundy, co by się tam wydarzyło, bo oczywiście mógł Wardley za moment dwoma, trzema ciosami faktycznie powalić Parkera i wygrać przed czasem, ale równie dobrze mógł się wypompować i mógł po raz kolejny mieć kryzys kondycyjny i wtedy do akcji wkroczyłby Parker. I co by się stało? Nie mam zielonego pojęcia. No i na tym polega problem, że nigdy się nie dowiemy, co w tej walce straciliśmy, więc ja mam pewien niesmak, tym bardziej, że mówimy o Parkerze, czyli o zawodniku, który po pierwsze słynie z twardości, po drugie jest jednak defensywnie świadomy, tak bym go nazwał, po prostu nie daje się bić, zebrał też swoje w tych największych walkach, mniej więcej wiemy, jak on reaguje w kryzysowych momentach. No i to wszystko było w tym pojedynku. To był kolejny kryzys, który Parker mógł przetrwać, no ale czy by go przetrwał, no to się niestety nie dowiemy. No i no to jest tym bardziej smutne, mam wrażenie, z punktu widzenia tego, że kolejnym przystankiem miała być walka z Usykiem, no a Parker, który wybrał bardzo długą, bardzo trudną drogę, no zostaje zastopowany w takich okolicznościach. No, naprawdę jest to trochę dziwne i przykre, że jednak te brytyjskie przerwania cały czas mają się dobrze. W opisie filmu znajdziecie też no, <laughs> zapis, małą próbkę tego, co Howard Foster przez lata nam dostarcza, bo to są, tak jak mówię, to jest katalog po prostu przedziwnych decyzji, gdzie jeśli by szukać jakiegoś wspólnego mianownika, to ja wskazałbym jeden, no to jest przede wszystkim wspieranie pięściarzy brytyjskich. Jeśli niepokonany brytyjski prospekt gdzieś tam 2-3 razy mocniej uderzy swojego przeciwnika, miał takie walki James DeGale chociażby, no to wtedy Foster przerywał na stojąco bez żadnych wątpliwości. Jeśli Brytyjczyk był akurat obijany, no to wtedy dawał mu każdą możliwą szansę na powrót do walki. Przypomnijcie sobie chociażby walkę Lerena kontra Dubois. Co tam się działo? Przecież po tym trzecim knockdownie w pierwszej rundzie tak samo Foster mógł wtedy pomachać i przerwać, ale tego nie zrobił. Za to zrobił to w rundzie trzeciej, gdzie równo z gongiem właściwie uznał, że Lerena nie nadaje się do walki, ale Lerena cały czas stał na nogach. No i też można powiedzieć, no ale Lerena specjalnie nie protestował. Tak to po prostu w boksie wygląda. Myślę, że po tych reakcjach też nie powinniśmy wyciągać zbyt daleko idących wniosków, bo chodzi tutaj po prostu o to, czy się z czymś zgadzamy, czy nie, czy decyzja jest dobra, czy nie. Moim zdaniem ta decyzja jest co najmniej kontrowersyjna i trochę przyćmiewa naprawdę wrażenia po kapitalnej walce, bo w tym pojedynku było wszystko, bo naprawdę były wielkie emocje, była, wydawało się, historia, która zmierza do być może kapitalnej puenty. No i po prostu szkoda, że po wszystkim mniej się mówi o tym, że ta walka miała tak dramatyczny przebieg, a więcej się rozmawia o kolejnej dyskusyjnej, kontrowersyjnej, czy po prostu złej decyzji Howarda Fostera, chociaż ja tutaj mówię, to jest moja opinia, oczywiście można uważać inaczej, natomiast ja uważam, że <laughs> wciąż przepychanie Fostera do wielkich walk w roku 2025, no to jest po prostu sabotaż, to jest proszenie się o kłopoty, są dużo lepsi sędziowie, nie tylko na rynku brytyjskim, no ale to jest absolutnie coś, co powinno się skończyć, bo no, wyobraźcie sobie Howarda Fostera w złotej erze wagi ciężkiej lat 90. No, walka Andrzeja Gołoty z Riddickiem Bowe'em pewnie zostałaby przerwana w drugiej rundzie.
I to tylko nie wiadomo w którym momencie, więc myślę, że ograbiłby nas taki sędzia z wielu klasyków. No, na tym polega waga ciężka. Wychodzą zawodnicy, wymieniają ciosy, no i chodzi o to, żeby im specjalnie nie przeszkadzać. Tutaj nie było żadnych knockdownów, jeszcze raz przypomnę. Oczywiście kryzysów jednego czy drugiego było dużo, ale wydaje mi się, że sędzia się po prostu pośpieszył i mamy to, co mamy, co nie zmienia faktu, że oczywiście nie można odebrać Wardleyowi naprawdę znakomitej postawy. Był dużo lepszy niż go widzieliśmy do tej pory. Natomiast czy zasłużył na walkę z Usykiem? No jak porównamy dorobek Parkera do dorobku Wardleya, to mam jednak pewne wątpliwości. Natomiast niewątpliwie Brytyjczyk znalazł się we właściwym miejscu o dobrej porze i taką szansę prawdopodobnie dostanie. Może zająć pierwsze miejsce w kolejce. Natomiast no, tutaj generalnie problem polegał na tym, że <laughs> moim zdaniem i Parker, i Wardley nie mają większych szans z Usykiem. I jednak Brytyjczyk jest taką trochę dziką kartą, takim zawodnikiem, o którym wcześniej nie myśleliśmy w kontekście walki z Usykiem, ale myślę, że ten brak doświadczenia no jednak będzie tutaj kluczowy. Mówimy tutaj w końcu o pięściarzu, który nie stoczył żadnej amatorskiej walki, który uczy się tego boksu na zawodowstwie, trochę jak Dillian Whyte, czyli ten jego mentor, który mu ten start umożliwił. No i powiem szczerze, że ja jego szans wielkich z Usykiem nie widzę, no ale tak, no oczywiście tocząc takie pojedynki, jakie toczy ostatnio, myślę, że w tej kolejce się znacząco przesunął. Jeśli do takiej walki dojdzie, to nie będę miał z nią problemu, chociaż powiem szczerze, dużo chętniej obejrzałbym rewanżową walkę Wardleya z Parkerem, ale z innym sędzią. Dajcie znać, co sądzicie o tym przerwaniu, jak oceniacie w ogóle pracę Howarda Fostera, czy tutaj w tej sytuacji waszym zdaniem sędzia miał prawo wkroczyć, czy ta sytuacja budzi was jakiekolwiek wątpliwości. No i też powiedzcie, jak widzicie szansę Wardleya w ewentualnej walce z Usykiem, bo wszystko wskazuje na to, że to dostaniemy. Do zobaczenia, cześć.